Czy miałem ostatnio jakieś sny? Miałem! Miałem ostatnio taki sen, że byłem w jakiejś chacie i to była duża chata, dużo rzeczy tam było, dużo ludzi tam było i tak dalej. Dużo jakichś tam moich znajomych, był Melvin i tak dalej. I wszystko generalnie szło dobrze do momentu, aż niektórzy ludzie zaczęli znikać i później się pojawiali, ale to już nie byli ci sami ludzie, to znaczy oni wyglądali tak samo. Na przykład Melvin to był Melvin z wyglądu, ale w środku to nie był Melvin i ci ludzie to nie byli ci sami ludzie, nie? I ja się w chuj przestraszyłem i zacząłem uciekać z tamtej chaty. Uciekłem z tamtej chaty na, e, na jakiś basen. Usiadłem sobie na tym basenie i zauważyłem, że niektórzy z tych ludzi, którzy tak naprawdę nie byli tymi ludźmi, e, też szli za mną. Ja sobie usiadłem na tym basenie, na jakichś tam trybunach, czy gdzieś tam, ciulbie gdzie. Mm. I się pojawiła postać z Gwiezdnych Wrót. Nie wiem, czy kojarzycie serial, ale pojawiła się postać z Gwiezdnych Wrót i ona właśnie mi przyznała rację, bo nikt mi nie wierzył, nie? I mówi, że ci ludzie to nie są ci prawdziwi ludzie. I ja mówię, że co mogę z nimi zrobić? A ta postać do mnie takim poważnym głosem, że jedyną opcją jest poskręcać im karki. I zacząłem skręcać karki tym ludziom i się obudziłem. I koniec snu. No. I, i tyle.